Dzisiaj ZVAMI kulturalnie podczas finału 23. Ogólnopolskiego Festiwalu Komedii TALIA. Z nami nagrodzony na festiwalu reżyser Marcin Hycnar. Dobry wieczór.
Dobry wieczór, witam Państwa.
Jakie to nagrody za chwilę powiemy, bo właściwie całą pulę nagród zdobyła Księżniczka na opak wywrócona w pańskiej reżyserii.
No cóż, z pewną taką nieśmiałością, ale jednak będę się chwalił. Przede wszystkim otrzymaliśmy nagrodę publiczności, czyli naszych widzów, którzy przez te 8 festiwalowych wieczorów przychodzili do teatru, wrzucali głosy do urny i w wyniku podsumowania tychże głosów wyszło na to, że mimo mocnej konkurencji to właśnie Księżniczka na opak wywrócona zwyciężyła w tym plebiscycie. Bardzo się cieszę, bo to drugi raz z rzędu przed rokiem Śluby Panieńskie w reżyserii Wojtka Malajkata. Teraz my poczytuję to sobie jako taki znak, że w dobrym kierunku podążamy i że tarnowscy widzowie to doceniają.
I to też ważne, że tarnowscy widzowie doceniają tak trudny spektakl w gruncie rzeczy, bo to nie jest łatwa, lekka i przyjemna farsa, tylko to jest kawał teatru.
No powiedziałbym, że nie jest to może oczywisty wybór repertuarowy na Festiwal Komedii, bo faktycznie mieliśmy w tym roku w konkursie wiele spektakli, które gatunkowo należałoby tak skategoryzować jako klasyczne farsy właściwie, a jednak tekst Calderona w imitacji Rymkiewicza to coś więcej. To komedia dell'arte, komedia omyłek oczywiście, ale z tym drugim dnem powiedziałbym bardziej serio, o czym rozmawialiśmy wcześniej przy okazji pokazu spektaklu i cieszę się, że nieco ambitniejszy repertuar także znalazł uznanie tarnowian.
Czyli tarnowska publiczność to wyrobiony widz i z tego się ogromnie cieszymy. Ale oprócz tego, tej bardzo ważnej i bliskiej sercu twórców nagrody, czyli nagrody publiczności, także trzy nagrody indywidualne, w tym nagroda indywidualna dla pana za reżyserię, nagroda dla Matyldy Baczyńskiej i nagroda za ruch sceniczny dla pani Anny Hop.
Anny Hop, tak. No, bardzo się cieszę także z tych nagród przyznanych przez jury naturalnie. Myślę sobie, że nagroda za reżyserię to taka nagroda za stworzenie jakiegoś świata, w związku z czym traktuję ją trochę jako nagrodę dla wszystkich twórców. Jury zdecydowało się wyróżnić Matyldę, która W tym spektaklu miała wyjątkowe zadanie i któremu podołała świetnie, bo zagrała dwie role, właściwie szalenie różne. Ci, którzy nie znali Matyldy Baczyńskiej, aktorki Tarnowskiego Teatru, nie byli pewni, czy to aby nie dwie aktorki wcielają się w te postaci, więc faktycznie sztuka aktorskiej metamorfozy, której Matylda dokonała, była imponująca i cieszę się, że znalazło to uznanie jurorów. A co do Ani Hop, odpowiedzialnej za ruch sceniczny, tancerki Polskiego Baletu Narodowego, pracuję z Anią po raz pierwszy, pracowałem przy Księżniczce na opak. No, mogę tylko powiedzieć, że na pewno nie ostatni, bo praca przez nią wykonana sprawiła, że rytm, werwa tego przedstawienia, jego wielopłaszczyznowość opowiadania tej historii, no, ujęła nie tylko widzów, ale jak widać także jury.
Mhm. Czy ten zestaw nagród, a nie powiedział pan, panie Marcinie, jeszcze o nagrodzie dla siebie? Z czym dla pana jest nagroda za reżyserię?
No troszkę się starałem wybrnąć w ten sposób, że to traktuję ją jako nagrodę dla spektaklu, dla świata i dla wszystkich moich współpracowników. No dla mnie to jest bardzo oczywiście miłe, jak każda nagroda. Nagroda za reżyserię, powiem tak, kilka nagród na koncie mam na swojej dotychczasowej drodze. Tych za reżyserię jest nieco mniej, ale każda następna sprawia, że no, upewniam się w tym przekonaniu, że jednak mogę się zajmować tym drugim zawodem wyuczonym i że bajki, które opowiadam ludziom, mają sens i ktoś je docenia, więc to jest szalenie miłe.
My dziękujemy jako widzowie za te bajki i prosimy o więcej. I jeszcze teraz w innej roli wyobraźmy sobie, że pan Marcin Hycnar z nami stoi, czyli jako dyrektor artystyczny Tarnowskiej Sceny, jako dyrektor artystyczny festiwalu.
Mhm.
Już dzisiaj ostatni dzień, więc definitywnie mogę prosić o takie resumé, maleńkie pierwsze wrażenia, jak to się udało w tym roku.
Krótkie podsumowanie zabrzmiałoby tak, że myślę, że to była edycja dość zabawna, o czym świadczą reakcje tarnowskiej publiczności. Frekwencyjnie jesteśmy bardzo zadowoleni z tego festiwalu, bo właściwie nie było spektaklu, na którym tarnowska widownia nie byłaby wypełniona niemalże do ostatniego miejsca. Gorąco wierzę w to, że również artystycznie był to festiwal udany. No, a podział nagród wskazuje, że i my jako gospodarze i uczestnicy winniśmy być dumni z tego, co nam się udało, czego nam się udało dokonać, więc same plusy.
No to dziękuję bardzo za to spotkanie króciuteńkie, bo w przerwie spektaklu już na finał. Wszystkiego dobrego dla całego zespołu Tarnowskiego Teatru i gratulacje dla zespołu Księżniczki.
Dziękuję ślicznie, dziękuję bardzo.
Dziękuję.
Emocje związane z finałem 23. Ogólnopolskiego Festiwalu Komedii TALIA jeszcze chyba gdzieś tu unoszą się w powietrzu. Ciekawa jestem, czy od strony jurorów to też było emocjonujące przeżycie, dyskusja nad ostatecznym werdyktem jury. To pytanie zadaję osobie, która zawiadywała obradami jurorów, Andrzej Pacuła. Dobry wieczór.
Dobry wieczór pani.
Andrzej Pacuła, Państwo to wiedzą, bo oglądają Państwo nasze studia też festiwalowe. To człowiek, który 23 lata temu wpadł na ten genialny, jak się później okazało, pomysł, aby w Tarnowie coś takiego jak Festiwal Komedii się odbywał. Później przez kilka lat Andrzej Pacuła był dyrektorem artystycznym festiwalu, a Piotr Filip dyrektorem organizacyjnym, bo to wszystko odbywało się w Wydziale Kultury.
Piotr Filip, organizacja.
No i później przerwa, jeżeli chodzi o Talię i panie Andrzeju wielki powrót teraz w 2019 roku. Dobrze, to nim o jurorskich emocjach, czy one były, czy nie, no to o pańskich emocjach. Jak pan patrzy na swoje dzieło, które pan zaczął i jak ono teraz wygląda?
Na pewno nie patrzę już na swoje dzieło, tylko dzieło Tarnowa, Tarnowskiego Teatru, bo to jest najważniejsze. I idee powstają w powietrzu i zostają w powietrzu, jeżeli nie mają społecznego akceptu, a w Tarnowie to się stało, więc może już nie wspominajmy i nie mówmy, bo 23 lata to jest ostateczny dowód na to, że coś było słuszne, znalazło swoje miejsce, a przede wszystkim znalazło no, coś niezwykłego, mianowicie jakby Tarnów rzeczywiście stał się miejscem bardzo poważnego dyskursu nad komedią. Festiwal jest takim miejscem, jest znakomita publiczność, która można powiedzieć jest publicznością festiwalu komedii i znającą wszystkie tej komedii odmiany i dziedziny. No cóż ja mogę powiedzieć, no wzruszenie i radość, no bo jeżeli coś trwa, wie pani, i się rozwija i jest tak niezwykła atmosfera, to naprawdę mnie urzekło, jak pani sama widzi i jestem po prostu szczęśliwy, że tu jestem i czy to była praca jurorska, czy byłbym widzem, jestem wzruszony i bardzo gratuluję wszystkim, którzy go tworzą, nadal rozwijają, bo tak jak mówiłem wcześniej, mądry śmiech zawsze jest potrzebny w tym naszym życiu.
Mhm. To powiedzmy teraz o tych emocjach jurorów, czy one były, czy ich nie było. Andrzej Pacuła zawiadywał Gremium w trzy panie, Dorota Buchwald, pani Inka Dowlarz i pani Anna Rokita jeszcze zasiadały w tym gremium. Panie Andrzeju, czy było emocjonująco podczas tych waszych obrad finałowych? Czy to był werdykt lekki, łatwy i przyjemny?
Oczywiście, że było emocjonująco, bo jak pani wymieniła te osoby, każdy z innego punktu widzenia spogląda, każdy ma swój gust, swoją historię teatru, swoje widzenie estetyki i treści komedii. Więc to oczywiście, że było. Dyskusje były co wieczór niemal, czy powiedzmy co po każdym spektaklu jakieś uwagi. I ponieważ była duża różnorodność, można powiedzieć, w obrębie gatunku komedii, w obrębie gatunku farsy i czegoś, co może było pomiędzy. Farsa, która chciała być komedią, czy komedia, która niestety, albo stety też, bo farsa jest gatunkiem bardzo, bardzo trudnym, stawała się farsą. Oczywiście, że były. Debata końcowa trwała kilka godzin dobrych i zarówno nad nagrodami indywidualnymi, jak każdy spektakl był omawiany we wszystkich aspektach teatralnych, czyli aktor, reżyser, scenografia, treść, forma ostateczna, przekazanie i rzeczywiście różnorodność zarówno repertuaru talii, jak i różnorodność osób znajdujących się w jury oraz pewna spójność osądu publiczności, tej nagrody publiczności z naszymi decyzjami, no, pokazuje, że z jednej strony wygląda to na harmonię i zgodność charakteru jury i publiczności, a z drugiej po prostu pokazuje, że z tej różnorodności musieliśmy naprawdę bardzo starannie przepracować, żeby wybrać ten werdykt.
Dobrze, to powiedzmy teraz o tym werdykcie, który jakby obejmuje te nagrody poza nagrodami dla tarnowskiego spektaklu, bo o tym już rozmawialiśmy z panem Marcinem Hycnarem. Były dwie nagrody, dwa wyróżnienia honorowe, tak to państwo nazwali, dla dwóch spektakli, Pozytywni oraz Opowieści o zwyczajnym szaleństwie.
Nie mieliśmy nagród większej puli, ale chcieliśmy dostrzec, wyróżnić, wskazać spektakle, które dyskutowały ważne problemy, o których, tak mówimy w protokole, komedia także powinna mówić. To jest dyskurs o ludzkiej odmienności, o ludzkiej inności, o szukaniu miejsca swojego zarówno w relacjach pomiędzy ludźmi, jak i w relacjach z samym sobą, poszukiwanie swojej tożsamości. I było kilka spektakli, które o tym mówiły. W ogóle tak, jeżeli wolno jednym zdaniem, to był festiwal Metamorfoz. Już Księżniczka na opak wywrócona zapowiadała pewną myśl przyświecającą autorom tego repertuaru. I te dwa wyróżnienia, pozytywny problem inności i relacji pomiędzy ludźmi, którzy są nim dotknięci, a opowieść o szaleństwie pana Zelenki Teatru Węgierki w Białymstoku, no to była próba pokazania bardzo ciekawego katalogu postaci. Ja bym powiedział coś takiego nawet, że to było bliskie kartotece Różewicza, gdzie przez bohatera płynęły różne, różne, różne postacie. One się pokazywały w jego pokoju, w życiu. Była to próba pokazania pewnej niemożności spotkania się ludzi, zarówno w tym, co nazywamy miłość, jak i tym, co nazywamy zrozumienie wzajemne, przyjaźń. Czyli
Ważny temat, kolejny ważny temat dla tego pokolenia po metamorfozach, które się nie odnajduje też w jakimś tym świecie pełnym gadżetów rozmaitych, gubimy siebie trochę. To dwa wyróżnienia honorowe i jedna nagroda, która zdaje się otwiera nową kartę w tych nagrodach przyznawanych przez jurorów. Nagroda, którą zaproponowali Państwo, aby nosiła imię Jana Kobuszewskiego.
tak, to był pomysł pani Doroty Buchwald, żeby pewną formę aktorstwa komediowego właściwą dla świętej pamięci pana Jana Kobuszewskiego w jakiś sposób pokazywać na festiwalu poprzez właśnie nagradzanie nagrodą jego imienia i dawanie pewnego wzorca aktora, który nie wykorzystuje nadmiernie środków do zbudowania postaci, a równocześnie z całą świadomością wydobywa cały jej charakter, komizm, ale też stronę drugą, czyli bardziej satyryczną, bardziej refleksyjną. I taką postacią była postać pana Jana Wieczorkowskiego i jak mówię, to chodzi o to, żeby pokazywać aktorstwo, które wykorzystuje formę komediową, ale nie przerysowywuje, nie używa zbyt tanich środków, żeby wywołać tylko komizm, ale pewne zamyślenie wynikające z postaci. I naszym zdaniem taką postać stworzył aktor nagrodzony.
Pan Jan Wieczorkowski. I jeszcze no, ta najważniejsza nagroda, czyli ta statuetka, o którą można powiedzieć walczyły w teatry, które zostały zaproszone na tegoroczną talię. Proszę powiedzieć, dla kogo?
Przyznaliśmy ją Teatrowi Ludowemu z Krakowa za spektakl Akt Równoległy.
Ja nie chciałbym mówić za koleżanki, za jury, bo sama nagroda świadczy o naszej decyzji i wyborze, ale może nazwałbym to tak za komplementarność wszystkich elementów spektaklu. Począwszy od aktorstwa, reżyserii, pewnego, nazwijmy to, oblicza komediowego i pewnego oblicza farsowego. Było to coś, co ja bym, może nie powinienem tego mówić jako juror, coś pomiędzy farsą a komedią, ale w obu gatunkach usiłowało się znaleźć. I to wybraliśmy, to wskazaliśmy, a przyznając Grand Prix, uznaliśmy, że to był spektakl w pewien sposób wszystkie elementy komediowe harmonijnie, mający wszystkie elementy komediowe harmonijnie rozłożone.
Wszystko się zgadzało, ni mniej, ni więcej. Bardzo dziękuję. Jakie wrażenia z Tarnowa pan wywozi do rodzinnej Bochni?
Piękne i radosne, bardzo się cieszę. No, fruwałem po mieście, odwiedzałem stare kąty. Nie ma już niektórych ludzi, nie ma niektórych miejsc. Trochę żal, że na Starówce wiatr rozmawia z ciszą, ale wydaje mi się, że geniusz loci miasta, a zawsze twierdziłem i twierdzę i twierdzić będę, że jest to miasto, w którym przypada bardzo duża ilość ludzi zdolnych i niezwykłych na metr kwadratowy, by tak to trywialnie nieco określić, że ten geniusz ludzi no, zwycięży pewne trendy, które dzisiaj istnieją, to znaczy pustynnienie centrum miasta, że to wróci, ponieważ człowiek jest stworzony do dialogu. Monolog jest każdemu z nas właściwy, ale chcemy być w dialogu, a centrum miasta, Agora Tarnowska, to zawsze było dla mnie miejscem metafizycznym, bo tam się spotyka i dialog wieków, i czasu, ale jak pani pamięta, bo przecież pani towarzyszy Talii od początku, to tak, to tam na tym rynku było bardzo wiele dialogu.
Od zarania.
Ja napisałem ostatnio taki esej właśnie o pustynnieniu miast do pewnego pisma popularno-naukowego i też piszę o Tarnowie. Że tak naprawdę jak w Tarnowie wyjść na rynek, gdyby z niego usunąć te parasolki piwne i tak dalej, i on teraz ma taki nastrój, to tam naprawdę można odczuć metafizykę tego miasta i no cóż, ja zawsze z radością wracam do Tarnowa. Zawsze dobre wspomnienia.
Bardzo dziękujemy i takich życzymy z tegorocznej talii. Andrzej Pacuła. Dziękuję.
Dziękuję pani bardzo.